Cześć, Pasieka Gromadzyń, dziewiętnastego maja. Powiem wam, pogoda znowu się zepsuła. Trochę pada, teraz tak o, mrzy bardziej, mrzawka. Ale według prognoz ma być tylko trzynaście stopni. Więc pszczółki tutaj jakieś po-, pojedyncze latają, ale większość siedzi po prostu w ulach i myślę, że tak będzie. No przy trzynastu stopniach jak jest słońce, to pszczoły mogą nawet ładnie oblatywać, ale no nie widać, nie widać tego słońca. Są chmury, kropi. No niestety, prawdopodobnie, e, matki będą musiały poczekać do jutra, bo po prostu przy takiej zimnej pogodzie, o, Pikuś tutaj chodzi, e, przy takiej zimnej pogodzie boję się, że mogą, e, okłębić te matki. Już mi się raz rok temu tak zdarzyło, że albo po prostu za dużo starej pszczoły, która siedziała w ulu, gdy, e, gdy po prostu, e, tworzyłem te pakiety do ulików weselnych i mi kilka matek, e, pszczoły ścięły, okłębiły jednodniówek, więc no jeden dzień poczekam. Jutro ma być ponad dwadzieścia stopni, więc pogodowo na pewno będzie fajnie. E, dzisiaj sobie przygotuję uliki weselne, czyli, e, dołożę tam ciasta oraz wytnę folię. Ja to pokażę Wam. Po prostu naszykuję tak, żeby jutro tylko, e, no tak jak mówiłem, e, wczoraj, zostawiłem tutaj, e, do przeglądu, mm, trzy najsilniejsze rodziny z tego drugiego rzędu. Tutaj mamy akurat tutaj, e, siedem, e, też silnych, w tym rzędzie również, więc myślę, że spokojnie tej pszczoły młodej, e, uda mi się pobrać tyle, żeby na dwadzieścia ulików weselnych było. A dzisiaj, e, mówię, no nie będę zaglądał do uli, bo to jednak, e, jednak jest problem. Pikuś, z Pikusiem się przejedziemy na pola, zobaczyć jak rzepak wygląda. Tu coś nagram. Patrzcie, jak pięknie wyglądają te liliaki, bzy. Pięknie pachną. No teraz w maju to, to, to raczej już w całej Polsce jest. To jakieś inne kwiaty. No wszystko, wszystko po prostu, e, pięknie kwitnie. Agrest już, już jest naprawdę spory. E, owoce, ale to no, agrest to bardziej w lipcu będzie. Patrzcie, jakie czereśnie już tutaj mają, e, duże zielone owoce. Ta czereśnia, e, czasem końcówka ma-, maja już jest, e, czerwona. Początek czerwca, końcówka maja to jest, e, najwcześniejsza tutaj u mnie odmiana. E, najpóźniejsza chyba jest Regina, tamte małe drzewko, co jest przy samych ulach. Więc dzisiaj taki bardziej pokazowy. Pokażę, jak robię te, e, uliki, szykuję.
I pokażę Wam, co tutaj się rozkwitło. Podejdę teraz do, do tej mojej akacji. Tam mam te jedno drzewko akacji, które właściwie z nasionka posadziłem kiedyś do doniczki, wyrosło, przesadziłem i patrzcie, jakie jest już duże. Minęło kilka lat, ja je jeszcze skracałem. Nie wiem, czy widzicie. I powiem Wam, że jeszcze chyba by się przydało skrócić, żeby było po prostu troszkę grubsze. No, nie pomyślałem, mogłem to zrobić w zimę, na jesień albo wczesną wiosną. Teraz to już trochę za późno. W tamtym roku kwitło te drzewko pierwszy raz, ale dlatego, że jak ktoś kojarzy, ścieśniałem miedzianym drutem pień, bo chciałem właśnie przymusić do kwitnięcia drzewo. Jak drzewo czuje się zagrożone, czyli tam właśnie ściskało coś, tam korę, te soki, przepływ, no to wtedy wydaje kwiat, żeby wydać nasiona. I tak było. Aczkolwiek później pień, e, pień e, zrobił się szerszy, ten drucik pękł, bo miedź, miedź jest miękka, e, więc teraz to już tego mm, druta nie ma. Zobaczymy, jak bez druta, czy też zakwitnie. A tu jest stara akacja, która, o, z której brałem nasionko i widzicie, tak to wygląda. Jest zielono. Na razie jeszcze nie widać pęków kwiatowych i bardzo dobrze, bo nie chcę, żeby mi naszła akacja na rzepak, co się zdarza co parę lat. Ale tak zerkam, zerkam, czy, czy, czy widać po prostu jakieś pierwsze pączki kwiatowe. Spróbuję chwycić jakąś gałąź, tylko wiecie, akacja ma kolce, więc nie mogę tak podskoczyć i złapać w locie, jakby to było inne drzewo. No dobra, udało mi się chwycić. No ciężko tu powiedzieć, czy to są kwiaty, czy to będą młode listki. Bardziej wyglądają mi tu młode listki, że wychodzą. Może tutaj na końcu takie pęczki. No, na razie nie wygląda to tak, jakby miało zacząć kwitnienie, więc myślę, że jeszcze kilkanaście dni do akacji przynajmniej. Jak już jest tak z tydzień do akacji, to już tak właśnie widać te pączki kwiatowe. Na razie nic nie widzę, aczkolwiek one wcale nie muszą na tych gałęziach tu dolnych być, tylko gdzieś wyżej. Więc e, pewności nie mam, ale raczej nie. Raczej jeszcze, raczej jeszcze nie powinna kwitnąć ta akacja. No tutaj wyszło na to, że to jest głóg, jak pisaliście mi w komentarzu. Powiem wam, że głóg zawsze mi się kojarzy, że to są drzewa, a to jednak krzaki też są z głogu. Więc dobrze, że oglądacie i, i mnie po prostu poprawiacie albo uczycie.
Powiem wam, nad zadowolony jestem tutaj z tych odkładów, bo wczoraj zbierałem pyłek i nawet fajnie tego pyłku noszą, więc coś się dzieje. Niektóre naprawdę tyle co produkcyjne. No już też to jest na dwóch korpusach, to tak wiecie, już jest w miarę to te odkłady jak rodzinki. Odkłady, bo rok temu były tworzone, ale siłowo to już jest mniej więcej wyrównane. Powiem wam, trochę więcej tu jest już posiane i dynie, i ogórki. Zobaczymy, jak to będzie. Spory warzywnik w tym roku, ale, ale drogo jest to, chociaż sobie człowiek sam coś e, wyhoduje. Nie wiem, czy to tak widać, ale pole już jest nieźle przerzedzone tego rzepaku tutaj. Coraz mniej kwiatków. Kilka dni i tutaj już będzie końcówka, ale mówię, jeszcze są inne pola w okolicy, które są trochę późniejsze, więc myślę, że ten tydzień jeszcze rzepak będzie tu kwit gdzieś w okolicy. Pszczoły coś tam poznoszą. Jak nie, to tam może tego wielokwiatu donoszą. No tak czy siak, widzicie. No, jest dzisiaj dziewiętnasty, więc tak zazwyczaj koło między dwudziestym a dwudziestym piątym to już tak właśnie rzepaki się u mnie kończą. Bywały lata, że i do końca maja kwitły, a niekiedy już dwudziesty drugi, trzeci to już było, były tak, o, tak to wyglądało, więc jest tydzień później niż w najgo-, najszybszych latach, ale jest w miarę, w miarę to wygląda podobnie. Więc nie ma takich dużych odstępstw. No chyba że mnie zaskoczy to i będzie jednak do, do czerwca kwit gdzieś jakieś pola. A mówię, wejdę zaraz na rower, skoczę gdzieś z pikusiem zobaczyć najbliższe poza tym pola, jak tam to wygląda. Bo może być tam trochę lepiej, w sensie więcej tych kwiatów i coś jeszcze skorzystają z tej ładnej pogody. No jak ktoś ma po prostu teraz takie, wiecie, opóźnienie w tym kwitnieniu, bo po prostu dalsza, e, dalszy, no bardziej na wschód powiedzmy, albo na północ rejon Polski i mu rzepak jest w pełni kwitnienia i przyjdzie ta fala gorąca, bo teraz ma być, nie wiem jak w innych rejonach Polski, ale u mnie nawet powyżej dwudziestu pięciu stopni, więc naprawdę najcieplejsze dni w tym roku. I jak będzie jeszcze parno przed burzą, no to będzie się lał, będzie się lał. To idealne warunki do rzepaku. Oczywiście, jeżeli on nie jest e, suchy, ale w tym roku raczej, nie licząc jakichś tam pojedynczych regionów, no to dosyć mokra mm, pogoda w całym kraju. Kurde, patrzcie, u mnie to już normalnie grzybki rosną. Nie trzeba czekać do jesieni.
Normalnie na pasieki, na pasiece. Grzybobranie będę robił. Nie, się śmieję, to jakieś trójaki pewnie. Ale widzicie, no świadczy o tym, że jest wilgotno. Wilgotny rok, że nawet grzyby w maju rosną. Powiem wam, zapomniałem o najważniejszym. <laughs> Może nie najważniejszym, ale naprawdę ładnie teraz kwitną kasztanowce. I nawet teraz słychać, jak bzyczy coś. Nie wiem, czy pszczoły, bo jest chłodno, z dziewięć stopni i kropi deszcz. O, tak rosi. Ale tych szpaków poprzełatywało. Już na moje czereśnie, słyszycie, jak się czają? O. Będą kurcze skubańce jadły jak co roku, niestety. No, także kasztanowiec ładnie kwitnie i słychać, yy, słychać owady. Może trzmiele, może pszczoły. Wydaje mi się, że pszczoły nawet jakieś pojedyncze, mimo tego chłodu. Coś tam przyleciało, bo tu blisko mają. Także zamiast na rzepaku, to na kasztanowcach. Ponoć ten pyłek z kasztanowca jest e, jakiś mm, trujący, ale wiecie, bardzo dużo jest e, kwiatów, które mają nektar, pyłek trujący, a nie jest to w takim stężeniu, stopniu, żeby nam zaszkodzić, bo wiecie, choćby konwalie, choćby mm, różnego rodzaju inne kwiaty, które pszczoły oblatują, no są <laughs> dla człowieka trujące, a raczej no, za mało jest tego pyłku czy nektaru, żeby zaszkodzić. Ewentualnie jakby ktoś miał, nie wiem, jakiś cały las kasztanowców i wywiózł tam pszczoły i mu przynosiły ten pyłek, e, który by poławiał i nektar, no to, to może coś by to negatywnie wpłynęło, ale tak po prostu w tym wielokwiecie raczej nie ma to aż takiego znaczenia. No, a w międzyczasie pokazuję wam, tu się suszy mi pyłek. Pyłek tak jak miód, gdy się dekrystalizuje, to nie powinien być powyżej czterdziestu stopni. Wystarczy, e, wystarczy właśnie maks te czterdzieści. I tak patrzę, już jest suchy, więc będę go w następnej kolejności musiał przewiać. Przewiać na wialni do pyłku, no i do słoiczków. I będzie tegoroczny pierwszy miodek do sprzedaży. Yy, miodek. <laughs> Pierwszy tegoroczny pyłek, do miodku jeszcze trzeba czekać. No, trochę się zebrało przy tymi chłodnymi dniami, więc yy, akurat tutaj mam kilka takich szuflad i, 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 i się nazbierało kilkanaście kilo.
Jadę tutaj zobaczyć ten rzepak tam kwitnie. Jeszcze jest jedno tam pole, ale tamten wydaje się ładniejszy. Podjadę. No i pikuś mi zginął, bo patrzcie, tam kot biegnie. Wiecie, coś widać? I zrobił pikusia w wała. Pikuś za nim e, w zboże, tu w pszenicę, a kot se drugą stroną wyleciał. Pikuś, chodź, chodź. Nie ma kota. Jedziemy rowerem. Zimnica, dziesięć stopni, już mi ręce, kurczę, chłodno kostnieją, a ledwo z domu wyjechałem. Ale, ale chciałem to zobaczyć. Jedziemy. I dojechaliśmy. Tutaj nie wiem, czy kojarzycie. Ostatnio, ostatnio, no już jakiś czas temu jechałem po próchno, to tu dzik był właśnie. Więc tak teraz zaglądam <laughs> powoli, żeby nie wyskoczył, bo dzisiaj na rowerze, wtedy samochodem jechałem. No i patrzcie, ten rzepak ładny jeszcze jest. Ale jaki wysoki tu. No w porównaniu z tym, co na tamtym, co był bliżej, ten jest dużo wyższy i gęsty, bardzo gęsty, ładny rzepak. Jeszcze e, widzę, że są jakieś pęki, pączki, jeszcze coś gdzie kwitnąć, no ale fakt, że tutaj z dołu też, też już są e, opadnięte. No, ale tamten, tamten na pewno szybciej się skończy niż ten, więc jeżeli w okolicy jest kilka takich poletek, to jeszcze coś tam e, przy tej parnej pogodzie jest szansa, że coś będzie z tego rzepaku trochę więcej. Chociaż wiecie, no kurczę, cokolwiek, <laughs> dwa kilo, trzy kilo więcej niż jest teraz, to zawsze, zawsze coś. No Pikoś, ty nie wchodź w ten rzepak, bo ci nie będzie już widać. Jest taki gęsty, piękny. No, powiem wam, ten tutaj jest naprawdę ładniutki. Widzę, że tu ktoś ma pole tym pastuchem elektrycznym. Ziemniaki posadził. Pyrki, kartofelki. I się nie dziwię, że, że ma pastucha. No skoro tu dziki latają, to, to trzeba się zabezpieczyć. No, także piękna polska wiosna. Powiem wam, maj to jest mój ulubiony miesiąc e, w roku. Bo nie dość, że te pszczoły tak już ruszają, mamy ten początek tego takiego sezonu, roją się, noszą miód, pyłek, wszystko rozkwita, coraz więcej jest ciepłych dni. No dzisiejszy to taki średnio, ale co zrobić. E, ale jutro już ma być dwadzieścia dwa stopnie, już się nie mogę doczekać, e, jak będę mm, właśnie kończył te przeglądy i zasiedlał uliki weselne. Może jakiś odkładzik się zrobi. Tak czy siak, e, jest jeszcze nadzieja.
Że, że będzie kwit, ale już kurczę, wiecie, jest dziewiętnasty, ciekawe ile ten rzepak będzie kwit. Może i rzeczywiście w tym roku aż do samej końcówki maja coś, coś będzie. On się już też widać lekko przerzedza, ale jeszcze, jeszcze jest, jest, jest tego kwiatu. Jest ładnie. No, powiem wam, fajnie, że podjechałem, bo już tak trochę, trochę myślałem, że będzie lipa. Lipa z rzepaku. Ale jest szansa, jest szansa. Jakoś najbardziej zadowolony z tej wyprawy. Poskakał za kotem w pszenicę. Bażant przed chwilą tutaj e, wyskoczył spod nóg, jak dojeżdżałem tu rowerem, zapomniałem wspomnieć. Szkoda, że akurat, akurat włączyłem nagrywanie, jak jechałem wtedy rowerem. Taki piękny bażant, samiec, kogut. No jest tutaj trochę tych zwierząt. E, sarenki już obgryzają e, krzaczki <laughs> w ogrodzie niestety. Trzeba będzie jakoś zabezpieczyć fasolkę i buraczki, bo te za tymi warzywami przepadają i w tamtym roku mi wszystko wyjadły. Pikuś, nie widać cię. Wracamy. Zimno jest, wracamy do domu. No i to jest buk. Tutaj, tutaj nie ma wątpliwości. Takie wielkie drzewo, parę metrów. A nie jak tam, takie jakieś krzaczorki. Pięknie pachnie. Ale pszczół nie widać, bo chłodno dzisiaj. Dobra. Jak widzicie, mam takie uliki. To są na dwie, na dwie ramki połóweczki wielkopolskie. I ogólnie daję jedną węzę takiego ulika. I, i drugie daję susz. Poleję troszkę wody do tego suszu, żeby pszczoły miały co pić, jak je zamknę. Możliwe, że nie będę wywoził te uliki, tylko po prostu zamknę na trzy cztery dni w stodole, w jakimś tam chłodnym miejscu i, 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 i żeby one się właśnie zintegrowały, nie uciekały, no to troszkę wody, żeby miały co pić. Niedużo, ale w tym suszu tam w komórkach zawsze coś będzie. Tutaj dałem trochę ciacha. Ciacha posypuję, żeby się pszczoła nie topiła takimi wiórkami z piły. Można jakąś gałązkę dać.
Po prostu, żeby one, one sobie to wyczyszczą. To nie jest, wiecie, nic brudnego, nawet piaskiem słyszałem, że niektórzy robią. Ja posypię to właśnie w ten sposób, żeby one się tutaj nie topiły, nie, nie kleiły. Rok temu dawałem jakieś tam gałązki z listkami, nawet pchałem i też było ok. Można jakąś sieczkę ze słomy, ale coś trzeba dać, bo te ciacha, ja tutaj mam, widzicie, ciasto i ono jest y, dosyć kleiste, takie wilgotne. Rok temu miałem suche, ale one pod mm, temperaturą e, ciepłą i tak się zrobiło klejące, więc po prostu lepiej coś tu jednak zabezpieczyć. No, zamknięte, dam już sobie ustawię, żeby zamknąć i, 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 i tak szykuję dwadzieścia ulików dzisiaj. Powiem wam, jest już pierwsza trzydzieści i nawet trochę latają, nie jakoś dużo, ale, ale coś tu wyszło, więc może nawet i dzisiaj troszeczkę pszczoły ponoszą. No to trzynaście stopni, ale akurat kilkanaście minut temu się rozjaśniło i one od razu wyszły. No tak, ale to, to wiecie, do pierwszej nic prawie tu nie latało. Ale dobrze, że latają. No to fajnie. Założyłem tam na ule wczoraj e, leżaki, pławiacze pyłku wylotkowe. Tu mam dennicowe w tych styropianowych, styropianowych i korpusowych, a mam cztery założone pławiacze też wylotkowe. No cóż, jak się rozpogodzi, zaraz idę obiad jakiś jeść koło drugiej. E, jak będzie, jeszcze jak wrócę ciepło, to możliwe, że pójdę, zrobię przegląd odkładów. Do tych produkcyjnych raczej już sobie daruję. Jutro po prostu te uliki zasiedlę. Jak będzie dwadzieścia dwa trzy stopnie, no to dużo starej lotnej pszczoły będzie poza ulem i wtedy, wtedy bezpieczniejsze będą te uliki. No i dobra, tyle. Z dzisiaj jest tak więcej jeżdżenia niż yy, kręcenia w pasiece, ale i takie odcinki czasem wrzucam. Jak mnie oglądacie, to wiecie. No dobra, cześć, trzymajcie się.